Yo! Siemaneczko wszystkim, co tam u Was, jak tam Wasze wtorki? Chciałem Wam zrobić jeszcze jedno globalne podsumowanie tego, co uważam, że będzie się działo na rynku, gdy wyjdzie Messi. Będzie streamek dzisiaj, po tym jak to obejrzycie, myślę, że po 14. Chciałem sobie z Wami pogadać i pochillować w menu. I może zagramy kilka gierek Division Rivals, zobaczymy. Więc tak, będę streamował dzisiaj, jak chcecie zadawać jeszcze pytania i robić ze mną burzę mózgu co do tego, co się będzie dziać z rynkiem, to zapraszam serdecznie na streama, na Discorda, link pod spodem, na górze Twitch, łapki w górę, subskrypcje, yo, dzięki piękne za oglądanie. Muszę brzmieć jak typowy youtuber, bo inaczej nie będziecie klikać w te rzeczy. Więc zacznijmy o faktach. Wiadomo, nie tylko Messi, ale ogólnie co się dzieje z rynkiem i co będzie się działo moim zdaniem podczas nadchodzących dni, a nawet tygodni, więc pierwszy fakt jest taki, zastanawiacie się, czy do Messiego będzie potrzebna na przykład ikona albo jego karta. Moim zdaniem na pewno ikona nie będzie wymagana, bo jej potwierdziło już na początku roku tego obecnego fifowego, kalendarzowego, że ikony nie będą wymagane w WBS-ach, czyli w SBC-kach, czyli w wyzwaniach budowania składu. Więc nie musicie przejmować, że będziecie musieli przepalić jakąś ikonę na SBC-go, na Messiego, chyba że EA cofnie się ze swoimi słowami i zrobi to mimo wszystko, ale to by wywołało burdę i uważam, że to się nie wydarzy. Karta Messiego nie wiadomo. Wydaje mi się, że nie będzie wymagana, bo to by było ciężkie do zrobienia w taki sposób, że jest po prostu za mało Messich, a za dużo może być ludzi, którzy chcieliby go zrobić i to by spowodowało trochę dziwne rzeczy na rynku. Aczkolwiek, wiecie co, jest taka możliwość. Jest taka możliwość, że on będzie wymagany. Ja na początku nawet myślałem, że jest to dość wskazane, że był wymagany, ale im dłużej o tym zacząłem myśleć, tym bardziej stwierdziłem, że Messi będzie jak Prime Ikona w zeszłym roku, nie? W sensie będziesz miał dużo składów do zrobienia, dużo informów, więc jeśli chcecie zainwestować, to uważam, że informy jeszcze nie są jakieś mega drogie na rynku w tej chwili. Szczególnie te, znaczy przede wszystkim te zapchaj dziury, czyli na przykład, nie wiem, taki Ziyech, który kilku mi się udało wypatrzyć, które chodziły taniej jego inform niż ta wersja, tak? Bo ludzie myślą, że jak ta wersja jest tańsza, to wystawiają jeszcze taniej tą kartę. Znaczy z reguły tego nie robią, ale zdarzają się tacy ludzie, co to robią. I dzięki temu, że tę kartę można dość przytulić za rozsądną cenę, bo uważam, że dużo informów może być wymagane na Messiego, dużo wiadomo złotych, wysoko ratingowych kart i tak dalej, i tak dalej, ale wiecie, nigdy wcześniej nie mieliśmy takiego SBC-ka o tak dużą kartę, o kozę, czyli o GOAT, czyli Greatest of All Time. I jej może zrobić wszystko. Mogą nawet zrobić coś takiego, że powiedzą wam, dajcie mi 2 miliony swoich coinów i dostaniecie Messiego. Znaczy wątpię w to, ale wiecie, EA może zrobić wszystko, co chce. Dlatego jeśli macie jakieś inwestycje, jeśli właśnie zrobiliście sobie tak zwany club stock, czyli macie dużo w swoich klubach właśnie tego typu kart. Ja ich wszystkich kupowałem za rozsądne ceny.
Podczas gdy jeszcze nie wszyscy się rzucili na te karty, tak? Podczas weekendu. Teraz już bym w nich nie inwestował, poczekałbym do wieczora. Dzisiaj wieczorem mamy marki matchupy, więc uważam, że niektóre karty mogą spaść. Może nawet karty z nowej promocji jeszcze troszkę zobaczymy spadki. One dzisiaj troszeczkę zaczęły odbijać, nie jakoś bardzo, rzekłbym wręcz, że minimalnie, przynajmniej na PC-cie, ale troszeczkę możemy zauważyć, że powiedzmy, że te karty troszeczkę odbiły, troszeczkę, troszeczkę. No nawet widzę tutaj, że nawet na PC-cie mamy, on już chodził po 100 tysięcy, teraz jest jakieś 115, 120, tak? Więc troszeczkę odbiją, ale moim zdaniem dzisiaj wieczorem znowu mogą trochę spaść, gdy wyjdzie SBC o te ważne mecze z Champions League. Wtedy mogą foderki troszkę zmaleć, czyli właśnie te karty, które Wam pokazywałem. I możecie mieć dobry moment, żeby jeszcze w nie poinwestować, ale nie uważam, żebyście znaleźli je taniej niż były w weekend, chociaż kto wie, wiadomo, jeśli jesteście dobrymi snajperami, jeśli jesteście długo na rynku, wiadomo, że możecie coś znaleźć. Ja jak Rakiticzów kupowałem po jakieś 17-18 tysięcy, a teraz jestem bardzo ciekaw, ile Raki kosztuje. Podejrzewam, że na PC to już do około 20 podchodzi. No dokładnie, jest za 20, więc widzicie, to dla mnie jest już za wysoka cena. I nawet powiem Wam, że jeśli robicie z tego, zależy co robicie, nie? Czy Wy się przygotowujecie na Messiego, czy chcecie to sprzedać jako inwestycję. Jeśli chcecie sprzedać tego typu karty jako inwestycję przed Messim, to właśnie sprzedałbym ich przed wyjściem Messiego, jeśli chcecie mieć pewniaka z zarobku. Ja sam pewnie zrobię tak, że większość swoich kart sprzedam właśnie w jakąś środę wieczór, coś takiego, albo nawet podczas środy, może nawet dzisiaj zacznę, zobaczymy. Zależy, jak bardzo cena mnie będzie ich satysfakcjonować. A część może zostawię na czwartek faktycznie, bo wiecie jak jest. Jeśli Messi będzie kosztował bardzo dużo, to ludzie zaczną się od niego odwracać, stwierdzą, nie no, nie będę władowywał 3 milionów czy 2,5 miliona w Messiego. Jeśli Messi będzie powyżej 2,5 miliona, to moim zdaniem rynek zacznie odbijać, bo naprawdę coraz mniej osób go będzie robić. Tylko też trzeba pamiętać, że ten SBC będzie dostępny przez 30 dni, co daje EA bardzo dużo pola do popisu z tym, co będą robić dalej ze SBC-kami i w ogóle z rynkiem i ze wszystkim. To też trzeba pamiętać, że ten Messi będzie dostępny przez aż 30 dni, a za rogiem mamy Futmas, więc generalnie wysoko ratingowe karty właśnie typu tych wszystkich Busquetsów, Rakiticzów, tak teraz akurat mówię o Barcelończykach, ale wiadomo, nawet Verratti, te wszystkie karty pewnie podczas Futmasu pójdą w górę. Znaczy, nie wiem, czy pójdą w górę ponad to, co jest teraz, tak? Bo ponieważ ludzie tak strasznie panikują przed tym Messi, my nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy jeszcze w Ultimate Team, to wydaje mi się, że te karty są no strasznie drogie i nawet nie wiem, czy Futmas jest w stanie aż tak bardzo tą cenę poruszyć, w sensie, że poszły jeszcze bardziej w górę, tak? One mogą trzymać tą wysoką cenę podczas Futmasu, ale czy one pójdą jeszcze wyżej? Wszystko zależy od tego, jak drogi będzie Messi. Moim osobistym zdaniem Messi nie powinien kosztować więcej niż jakieś 1,9 miliona, 1,8, coś takiego, moim zdaniem, tak? Chodzi o to, że oni nie mogą dać Messiego mega taniego, dlatego, bo sami sobie wtedy będą strzelać w stopę z kolejnymi Messimi, które wyjdą, bo im tańszy będzie ten SBC Messiego, tym mniej ludzi będzie kupować kolejnych, tak? Więc oni muszą zrobić cenę dość wysoką, żeby dalej ludzie ładowali na przykład pieniądze w paczki, gdy wyjdzie dla przykładu Team of the Year drużyna, drużyna roku, która wyjdzie w styczniu i tam na pewno też się znajdzie Messi na milion tysięcy procent. Tak jak i reszta gwiazd, więc wiadomo, że oni chcą, żeby było jak najwięcej dobrych piłkarzy w tym, więc oni nie mogą sobie pozwolić na to, żeby Messi był mega tani, znaczy mega tani, wiadomo, w granicach rozsądku oczywiście, więc no tak to wygląda, że nie zdziwię się, jeśli Messi będzie bardzo miał zaporową drogą cenę i wtedy możemy zobaczyć, że rynek troszkę odbija. Jeśli macie prawoskrzydłowych, to mimo wszystko sprzedałbym ich teraz, typu tych z wysokiej półki, czyli na przykład Garrincha, ikony, Best, Garrincha, tego typu rzeczy. Uważam, że bezpieczniej będzie, jeśli tego typu karty sprzedacie. Nawet Sala, tego typu rzeczy, to wszystko może crashnąć, gdy Messi wyjdzie, jeśli Messi będzie choć w odrobinie przystępnej cenie, mimo że te karty już są mega tanio, a jeśli szukacie inwestycji, uważam, że jutro wieczorem może być jeszcze większa panika niż teraz, karty mogą być bardzo nisko i naprawdę niektóre karty już są aż za nisko. Ja nie wiem, jak nisko ten rynek jeszcze może w tym tygodniu spaść, więc nawet ja będę się starał sprzedać większość rzeczy, które mam, może oprócz swojego składu. I nie wiem, czy jutro nie zapoluję na jakieś właśnie dobre inwestycje, bo kurczę, nie wiem, jak bardzo jeszcze to może wszystko spaść, tak? Ja myślę, że oni coś szykują z tym Messim, co na pewno pokrzyżuje nam plany, więc trzeba na to bardzo uważać i wiadomo, im więcej osób inwestuje, musi być jakiś powód z tym, że oni na Twitterze napisali oficjalnie, że Messi wyjdzie, tak? Niektórzy mi nie dowierzają, pytają się mnie, skąd wiem, że Messi wyjdzie jako SBC-ek. No otóż mam wujka w EA i po prostu wiem, mówi mi zawsze wszystkie nowinki, a tak na serio to zaraz Wam powiem, to jest oficjalny Twitter FIFA, EA Sports i oczywiście teraz tego nie mogę znaleźć online. Dobra, jest. Messi's 96 rated POTM item will be made available via SBC from Thursday, December 12 at 6 p.m. Czyli tłumacząc, czwartek, ten który będzie, 12 grudnia, 6 wieczór czasu angielskiego, czyli naszego jest to 7, czyli 19. Więc mamy na 100% będzie ten Messi, tak? Oni nie mogą nas zrobić w konia, że jego nie będzie, ale pytanie jest, w jakiej formie będzie, w sensie co będą wymagać. Moim zdaniem będzie to bardzo zbliżone do SBC-ków o ikony z zeszłego roku, gdzie będzie po prostu dużo zespołów, dużo informów, dużo wysokoratingowych kart, tylko mówię wam, w tej chwili te karty są mega drogo i ja bym poczekał chociaż do dzisiaj wieczór, jak wyjdą te marki matchupy z UEFA. I to może spowodować, że troszkę foderki spadną i wtedy, jeśli jeszcze ewentualnie chcecie przygotować na Messiego, to dzisiaj, jutro ja bym jeszcze na to spojrzał, bo no te ceny powinny troszkę zmaleć, tak? Oczywiście w tym tygodniu, ponieważ mamy Champions League, też karty Road to the Final, takie jak mój tutaj Militao, to wszystko może być dzisiaj bardzo wysoko, bo ludzie już wiedzą, że dzisiaj jest ostatnia kolejka, nie? Więc lada moment będą Będą te karty ulepszane i przez ten hype ja bym na waszym miejscu je sprzedał, jeśli je macie przed upgrade'em, bo historycznie pokazało nam, oczywiście ja już staram się bardzo dmuchać na to, co było w poprzednich latach, żeby nie mówić, że w tym roku będzie to samo, bo jak widzimy, w tym roku rzeczy się wydarzają mocno inaczej na rynku, ale i tak mimo wszystko mi się wydaje, że niektóre te karty typu, no Militao może być wyjątkiem, bo Militao jak będzie miał upgrade, to moim zdaniem to będzie najlepszy obrońca w grze, a przynajmniej na pewno w top 3, więc akurat Militao może jeszcze urosnąć, ale i tak z czasem pewnie zmaleje z tego powodu, że następny upgrade będzie dopiero za 2 miesiące, tak? Z Alanem też bym uważał, który już teraz jest mega drogo. Jeśli macie Alana, to nie wiem, czy nie sprzedawałbym go dzisiaj po meczu, bo tak wam mówię i tak macie zrobić. Nie, a tak naprawdę on już jest strasznie wysoko, tak? Po upgrade'zie wydaje mi się, że jego cena może spaść, wbrew pozorom. Niektórzy myślą, że jeśli będzie upgrade, to ta cena wzrośnie. Nie, ludzie już płacą za to, że ten upgrade będzie gwarantowany, więc mówię wam, ja na waszym miejscu te karty bym niebawem sprzedawał. Pamiętajcie też, że są tacy, co myślą, że karty z najnowszej promocji są takie same jak karty RTTF i się ulepszają, więc to też może być dobry moment, żeby na tym zaprofitować i dzisiaj po meczach, jeśli ktoś z tych zawodników z tej nowej promocji będzie miał dobry mecz, kto wie, te karty mogą troszeczkę pójść w górę. Na przykład jeśli Lautaro dzisiaj wygra, znaczy Inter dzisiaj wygra z Barsą, mam nadzieję, że nie, ale kto wie, to jego karta może nagle pójść trochę w górę. Trzeba skorzystać z niewiedzy ludzi, którzy myślą, że te karty są również ulepszające się, bo uwierzcie mi, są tacy ludzie, więc spójrzcie na to i też spróbujcie wystawić te karty, jeśli na przykład tak jak ja straciliście za dużo, to możliwe, że dzisiaj będzie nasz moment, będzie dzisiaj albo jutro nasz moment, żeby się tych kart pozbyć za jeszcze w miarę rozsądnych cenach. Więc wiecie, rynek z Messim <laughs> może pójść jeszcze bardziej w dół, jeśli Messi będzie miał przystępną cenę. Do tego to się wszystko zbiera, do tego całe podsumowanie na tym polega, że jeśli Messi będzie powiedzmy 1 500 000 kosztował, tak, półtora bańki, to myślę, że bardzo dużo osób go zrobi i rynek rzeczywiście umrze. Wszystkie Neymary, wszystkie Mbappe umrą jeszcze bardziej niż teraz. Sama złota karta Messiego też umrze. Jego specjalne karty umrą. Wszyscy umrą śmiercią naturalną, jeśli Messi będzie choć trochę zbliżony do ceny, która będzie przystępna, tak? Ja już dzisiaj Neymara widziałem za 950 tysięcy na PC na przykład i myślę, że on do jutra może jeszcze bardziej zmaleć. To samo z Mbappem, to samo z Ronaldo, ikonami. To wszystko jeszcze może lecieć w dół do jutra i dopiero jak ludzie zobaczą, jaka jest cena za Messiego i podczas świąt może to zacząć trochę odbijać, tak? Taką mam nadzieję, bo te karty już są tak kurna nisko, że naprawdę nie wierzę w to, żeby to prędzej czy później nie odbiło, chociaż trochę, ale nie, guys. Pytacie się mnie, czy dzisiaj, czy jutro trochę odbiją. Nie, w najbliższym czasie nie. I wiecie, ja nie jestem wszystko wiedzący. W czwartek się dowiemy, co się wydarzy. Ja bym na waszym miejscu był ostrożny z inwestycjami. Jeśli uważacie, że coś jest już za tanio, to trzymajcie to, bo też nie ma sensu trzymać, znaczy nie ma sensu sprzedawać, jeśli coś spadło też mega, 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 tak? W sensie na przykład taki Nedved, którego mam, Spadł już o 300 tysięcy prawie od tego, co go kupiłem, więc ja już go nie sprzedaję, bo tylko stracę na podatku, a jest szansa, że to się odbija, więc mi się już to nie opłaca. Ta sama historia z Aguero. Ja już tego nie sprzedaję, mam to gdzieś, po prostu sobie gram i nie wiem, prędzej czy później dla mnie to odbije, szczególnie że akurat w przypadku Aguero jest to Argentyńczyk, ludzie mogą chcieć to linkować z Messim, więc no zobaczymy, tak? Jeśli chodzi o mojego Messiego, nie wiem jeszcze, co zrobię. Biję się z tym, żeby sprzedać go jutro wieczorem, albo zaryzykować i go trzymać, jeśli albo będzie bardzo drogi, albo jeśli będzie wymagany. Jeśli będzie bardzo tani Messi, to ta karta umrze. Jeśli Messi będzie drogi, to może zacząć odbijać, bo ludzie będą woleć mieć jednak mimo wszystko wymiennego złotego Messiego niż niewymiennego za 2,5 bańki, 2,5 bańki. Ale jeśli mówię Wam, wiem, że ja to powtarzam, ale i tak pytacie mnie się wciąż w komentarzach, pytacie mnie się wciąż na Discordzie, błagam Was, obejrzyjcie to do końca i wysłuchajcie mnie, co uważam o Messim. I będziecie wtedy wszystko wiedzieć, co macie robić ze swoimi składami i swoimi kartami. Karty typu Griezmann, karty typu Sane, karty, które są w mecie, ale są powiedzmy do 200 tysięcy. Pytacie, czy one spadną jeszcze bardziej. One już są bardzo nisko, ale tak, widzę to, że jeśli wyjdzie jeszcze trochę SBC-ków dzisiaj wieczorem o 19 i jutro, te karty mogą jeszcze bardziej polecieć w dół do tego czasu, a gdy wyjdzie Messi, znowu, wiem, że się powtarzam, ale jeśli Messi będzie miał dobrą cenę, to takie karty jak Griezmann, linki do niego, czyli Barcelończycy, Argentyńczycy, może zacząć odbijać, jeśli Messi będzie w przystępnej cenie, żeby go zlinkować, tak? Jeśli silne linki do Messiego ogólnie, to może zacząć drożeć, jeśli Messi będzie przystępny. Jeśli Messi będzie bardzo drogi, to moim zdaniem wszystko zacznie wracać powolutku do, znaczy, nie mogę powiedzieć, że do normy, tak? Bo to nie jest tak, że te wszystkie karty wrócą z ceną do tego, co były przed tym crashem. Nie, to się już nie wydarzy pewnie nigdy. Jeśli był już taki crash, to bardzo mała jest szansa na to, że te karty powrócą aż tak, ale mogą trochę zacząć odbijać. Dobry moment na inwestycje w środę to może być, czyli jutro wieczorem patrzcie na te karty, obserwujcie rynek, bo nie wiem jeszcze, o ile niżej to może wszystko spaść i mówię Wam, nie jestem alfą i omegą wbrew pozorom i nie wiem, co będzie wymagane do Messiego i czy gdy wyjdzie Messi, to te karty spadną. Ten tydzień jest tak ciężki do oceny, że naprawdę nikt nie jest w stanie Wam odpowiedzieć na pytanie, czy macie sprzedać skład dzisiaj, w czwartek, czy podczas świąt. Nie wiadomo, czekamy na Messiego i musicie sami zadecydować, czy chcecie sprzedać skład i myślicie, że on trochę odbije. Moim zdaniem karty z tej nowej promocji, które są teraz, szczególnie na PC-cie, powinny zacząć trochę odbijać, co by się nie działo podczas Futmas, szczególnie karty z La Ligi. To też coś, co chcę wspomnieć, że zależnie od ceny Messiego, karty z La Ligi właśnie w mecie typu Griezmann, one wszystkie mogą troszkę pójść w górę, no powiedziałem już o tym, link do Messiego, tak, ale nawet taki Ramos czy coś, karty ogólnie z La Ligi w mecie, Ter Stegen, to wszystko może pójść trochę w górę, jeśli Messi będzie w przystępnej cenie. Jeśli będzie strasznie drogi, to z kolei metakarty powinny wrócić do normy troszeczkę, czyli te najdroższe, Te elitarne, tak? Jeszcze jedna rzecz, coś, w co osobiście wątpię, ale możliwe jest, że jakaś specjalna karta innego rodzaju będzie do Messiego wymagana, na przykład karta z krzyku, karta z nowej promocji, tej nie RTTF, tylko tej z Champions League, które się nie ulepszają te karty, czyli ta najnowsza, czyli jakieś Ziyechy. Coś takiego możecie spojrzeć, bo kto wie, może coś tego typu też być wymagane przy Messim, nie wydaje mi się, ale na wszelki wypadek najtańsze karty z każdej serii specjalnej karty może na wszelki wypadek fajnie jest do klubu wrzucić, czyli właśnie jakiegoś Ziyecha, jakiegoś najtańszego krzyka, nie pamiętam, jakie tam były najtańsze krzyki, ale coś takiego możecie spróbować zrobić, bo kto wie, ones to watch też, tak? To wszystko może być w Messim wymagane. Ja nie sądzę, ale jeśli czujecie się odważni, to, znaczy nawet nie chodzi o odwagę, ale bo nawet dużo nie ryzykujecie, ale jakieś najtańsze karty z tych serii też może będzie warto wrzucić do SBC-ka. Do klubu swojego znaczy. Dzięki Wam piękne za oglądanie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Wbijcie na Twitcha dzisiaj o 15 najpóźniej będę. Yo!